Szanowni Państwo, przed laty główna księgowa w firmie, w której pracowałam, dając mi do ręki zamknięcie roku, powiedziała: Dorota, masz tu wszystko. Pamiętaj, tylko przeczytaj. I tak czytam do dziś. Zamknięcie roku to nie tylko przewodnik po sporządzeniu rocznego sprawozdania finansowego. Opisane tam zasady wyceny aktywów i pasywów szczególnie mogą przydać się księgowym, menadżerom rachunkowości, którzy doradzają zarządom przy tworzeniu bądź też aktualizowaniu polityki rachunkowości. Dla osób wykonujących zawód księgowego bardzo ważne jest podnoszenie kwalifikacji, zdobywanie nowych kompetencji, rozwijanie już posiadanych i przewodnik Zamknięcie roku jest doskonałym narzędziem, które można wykorzystać właśnie w celu samokształcenia. W naszym oddziale Stowarzyszenia Księgowych w Gdańsku przyszłym dyplomowanym księgowym na kursie wręczamy zamknięcie roku w celach samokształcenia. No cóż pozostaje? Przeczytaj zamknięcie roku, aby dowiedzieć się, dlaczego księgowi uważają, że jest ono wsparciem dla nich w codziennej pracy. Serdecznie polecam.